One, two, three,
funky.
My darling, I love you, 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 I love you.
Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku nagrywam The Mascot Tag. Wiem, już kilka razy to nagrywałam, ale jak niektórzy wiedzą, że mam nową maskotkę kanału od niedawna, czyli tą spanielkę, którą widzicie. Więc no, będę odpowiadać na pytanka związane z tą maskotką. No dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. No dobra, więc czas na pierwsze pytanie. Jaki numer ma Twoja maskotka? Moja maskotka ma numerek kratka 960. Drugie pytanie. Dlaczego akurat ją wybrałaś na maskotkę kanału? Wybrałam ją, ponieważ ta spanielka była od dawna moim największym marzeniem, tak samo jak ta fioletowa spanielka, co puszcza oko. Ale bardziej chciałam jednak na maskotkę tą spanielkę, którą widzicie. Bardzo długo szukałam tej oferty, nawet chciałam już fejka zamówić na AliExpress, ale się okazało, że oferta była w jednym sklepie internetowym i ją kupiłam. Trzecie pytanie. Czy jest w niej coś specjalnego? Chyba nie, nic takiego specjalnego nie ma. Czwarte pytanie. W jaki sposób ją dostałaś? Więc tak, jak wcześniej mniej więcej mówiłam, że chciałam kiedyś zamówić fejka tego spaniela na AliExpress, ale się okazało, że znalazłam ją na Allegro, tak, tą spanielkę jeszcze oryginalną i za bardzo dobrą cenę. Ona kosztowała około 50 zł, z tego co pamiętam. Mogę się mylić oczywiście. I w końcu ją mam. I kupiłam razem z jedną fioletową shorthairką. Najwyżej do góry po prawej stronie będziecie mieli kartę z tym shoppingiem. Piąte pytanie. Jaka jest jej osobowość? Bardzo dobre pytanie. No nie wiem, może być na przykład przyjacielska, towarzyska, pomocna, miła. No, podobne cechy jak moje.
Szóste pytanie. Czy twoja maskotka wygląda jak ty? No nie wygląda jak ja, nie mam niebieskich oczu, tylko mam takie bardziej piwne. Brązowych włosów nie mam, a w szczególności brązowych z takim ombre, czyli z końcówkami w różnych kolorach. No wiadomo, o co chodzi, nie? Co to jest ombre. Ale ja ombre nie mam właśnie, bo ja jestem blondynką. Siódme pytanie. Jakiej płci jest twoja maskotka? No oczywiście, że jest dziewczyną. No dobra, więc pora na ósme pytanie, a dokładnie <laughs> wyzwanie. Trzęść tyłkiem maskotki przez 10 sekund. Jak wyzwanie, to wyzwanie, no trzeba zrobić, co nie?
My anaconda don't want none unless you got buns, hun.
No dobra, dobra, już wystarczy, okej? Dobra, więc pora na dziewiąte pytanie. Ubierz swoją maskotkę w twój ulubiony kolor.
Z tego co pamiętam, te cztery kolory, co wtedy były ubrane moje byłe maskotki, chyba już były wtedy wszystkie kolory, bo już nie pamiętam, ale ostatnio podobał mi się kolor szary. Nie, że dlatego, że tło jest trochę białego i trochę szarego, to nie o to chodzi, bo ostatnio ten kolor mi się bardzo podoba, ten szary, czy tam srebrny, jak to tam woli. I zaraz ją przebiorę.
Jesteście gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to? Top model! Top model! Emocje.
Dobra, więc pora na 10. pytanie. Jak ma na imię twoja maskotka? Moja maskotka ma na imię Molly. I ostatnie, 11. pytanie. Co byś zrobiła, gdyby twoja maskotka zaginęła?
No oczywiście, gdyby zaginęła, to bym zamówiła, gdyby jeszcze była oferta, to bym ją jeszcze raz zamówiła, ale gdybym ją zgubiła, to bym się wściekła naprawdę i bym chyba kupiła z 5 takich spanieli tych samych, to może aż tak się nie zgubią. <laughs> No nie no, żartuję. Ale nie, gdybym ją zgubiła, gdyby zaginęła, to bym ją na pewno szukała wszędzie, w każdych kątach i tym podobne, ale gdyby się nie znalazła, to bym ją jeszcze raz zamówiła.
Okidoki, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek na moim kanale Wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie zrobić, nie? No dokładnie, łapkować, komentować i subować z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media. Linki i tam nazwy będziecie mieli w opisie. No dobra, więc ja się z Wami żegnam i pa pa!